Wojna błyskawiczna zamieniła się w wojnę na wyczerpanie, której Niemcy, nie mając tak wielkich rezerw ludzkich i materiałowych jak Związek Radziecki, wygrać nie mogły. Następne miesiące potwierdziły najczarniejsze obawy. W listopadzie 1942 roku niemiecka szósta armia generała Friedricha Paulusa i część czwartej Armii Pancernej zostały otoczone pod Stalingradem i później zniszczone. Zginęło tam lub poszło do niewoli 270 tysięcy żołnierzy niemieckich i armii sojuszniczej. To był czas zwrotu w tej wojnie. Armia Czerwona przejęła inicjatywę. Jeżeli Hitler mógł jeszcze łudzić się, że zdoła odwrócić sytuację, to następna klęska pod Kurskiem w lipcu 1943 roku przekreśliła wszelkie nadzieje. Armia Czerwona ruszyła na zachód, a Wehrmacht poniósł zbyt duże straty, aby marsz ten zatrzymać. Wojna była przegrana, a stało się to oczywiste, gdy w czerwcu 1944 roku wojska angloamerykańskie wylądowały na plażach Normandii. Niemcy miały już tylko jedną szansę – zakończyć wojnę z Wielką Brytanią i Stanami Zjednoczonymi. Pokój na zachodzie umożliwiłby przerzucenie wszystkich wojsk na front wschodni, zatrzymanie Armii Czerwonej, zanim przekroczyłaby przedwojenne granice Rzeszy. W takiej sytuacji Stalin też zawarłby pokój z Hitlerem, gdyż kontynuowanie wyniszczającej wojny osłabiałoby jego siły wobec mocarstw zachodnich.